Niestety. Trzeba zobaczyć, co tam ciekawego. Tu mamy e, drewnianą belkę. Drewniana belka już spróchniała całkowicie, ale obudowana cegłą. Cyk. Wziąć tak. O to jest drugi, druga blacha. One powodują, że ciekawość się budzi coraz mocniej. Co ja wam tu będę, drodzy moi, dużo gadał. <clears throat> Dzisiaj szybciutko, króciutko. Jeden fajny strzał. To jest e, bunkier. Bunkier cywilny, przeciwlotniczy. Wejście dosyć trudne, <clears throat> ale w gruncie rzeczy później powinno być wszystko tak fajnie. Zobaczcie. Będziemy tam wchodzić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj będzie wszystko na sto procent. E, czyli po prostu będziemy kręcić, co się tylko da. Tak ściszyłem głos, bo tutaj trzeba wejść w takie dosyć dziwne miejsce. I przy okazji, żeby nie spaść, kask na głowę, żeby było jasno, żeby było ładnie, żeby było pięknie i bezpiecznie. Pozwólcie, że zapnę go jeszcze. Widoki dziwne. Dzisiaj kręcimy wszystko na jeden strzał. Światełko i temu podobne. Wejście jest takie. Wchodzisz pierwszy?
Siur.
No to ładujemy się. Będzie wesoło. Tu dosyć ciężko wejść dla dużego chłopa, ale damy sobie jakoś radę. Michał facet wytrenowany. Dał radę. A nie wejdę w inny sposób? Michał?
Słucham?
Nie wejdę w inny sposób?
No próbuj, no nie wiem.
Trzymaj.
Ja wczoraj w taki sposób wchodziłem i...
Kamera świeci z drugiej strony. Co? Weźmy jeszcze proszę aparat.
Tam się będzie trzeba troszkę... Teraz ostrożnie na bańkę. I noga. Dobra, i teraz tutaj uważaj.
No i co? I pchamy się w takim razie. Czekaj, jak chcesz, to daj mi aparat, żeby ci nie przeszkadzał. Ja go sobie zapnę. Kurczę, trzeba się tu...
To chyba trzeba na dupie pojechać.
No, trzeba się wsunąć.
Też przygotowania takie.
Dobra, ja jadę.
Jedziesz? To jedź. Ja tu muszę zapiąć aparat, o coś mi nie idzie za bardzo. Dobra. I wbijamy się. Michał jedzie pierwszy. Trochę szkoda, że rękawiczek. Nie, mam rękawiczki.
Jest ten kawałek taki chujowy. A potem już jest do końca pracy.
Jakoś sobie poradzimy. Przygotowani na to, że się trochę uwalimy. Niestety. Trzeba zobaczyć, co tam ciekawego. O kurczę, woda jest.
Nie, kawałek.
O. No to jesteśmy, panie i panowie, w ciekawym miejscu. Będziemy kontrolować sytuację, że tak powiem. O kurczę. Bardzo ładnie to wygląda.
Tutaj podmurowe. Tutaj lita skała.
No, podmurówka, tutaj skała, tutaj zabezpieczenie. Pięknie, fantastycznie.
Tutaj zauważone, bo ścieżka ustawiona. Żeby butków nie zmoczyć.
Zastanawialiśmy się, czy tutaj brać ze sobą wodery, ale myślę, że bez żadnego problemu poradzimy sobie bez woderów. Okej. No to jesteśmy w tunelu. Piękny tunel. Znaki mówił, że tutaj można wejść bez... że tu dzieci wchodzą. <laughs> No nie, nie do końca myślę.
No i taki tunel był.
Mimo wszystko.
Coś innego.
Natomiast no tutaj jest w ogóle zabudowa zrobiona. Betonowa zabudowa na górze. Tutaj cegły. To jest pokopalniany e, bunkier. Był robiony w stronę bunkra. To możemy... To pójdźmy sobie prosto najpierw. Jak będziemy wracać, to wtedy sobie spróbujemy te porobić korytarze.
Co znaczki?
Tutaj kawałki zawału, ale widać, że skała lita mocna, także niewiele się dzieje. Aha, tu tak są zrobione te znaczki, bo tam są dwa korytarze. Dobrze. No to idziemy prosto najpierw. Bo tu, to chyba przodek jest, zdaje się. I tu się chyba kończy. Bunkier, który kopany był w czasie wojny, ale tak naprawdę nie został jeszcze wykorzystany zupełnie. Wychodząc z domu, nie zapomnij, Skins is not dead.
Co?
E, hasło ktoś na ścianie, ale zobaczcie, tutaj są miejsca, które mogą świadczyć o tym, że tutaj był, były ułożone tory kolejki. Ciekawa sprawa. Idziemy korytarzem, znowu jest rozwidlenie. To tam sobie też pójdziemy za chwilkę. A teraz idziemy do końca tego korytarza.
Ha, ciekawe, ciekawe pomieszczenie.
Co, nie ma chyba się końca. Zobacz, już wycegłowane pięknie.
Tutaj właśnie, tu jest cegła na suficie i tu są pomieszczenia. Takie pomieszczenia może magazynowe. No nie wiadomo do końca, jakie tutaj składowanie czegoś chodzi. Tu też.
To to nie jest stara cegła.
No to, to może, może wiesz, po wojnie może było coś robione w ten deseń. Ale wygląda to przednio. Przede wszystkim nie jest to nawet jakoś specjalnie poniszczone. Trochę cegieł poodpadało, ale one jakby wniesione były.
Tak.
Tutaj prawdopodobnie ściana gdzieś była ułożona. Jeszcze kolejne pomieszczenie. I to jest właśnie bardzo ciekawa rzecz, bo tu mamy e, drewnianą belkę. Drewniana belka już spróchniała całkowicie, ale obudowana cegłą. To jest, to jest bardzo ciekawe. Tam mamy prawdopodobnie, no ciekawe, ciekawe, bo głęboko może. A tutaj jest taka sama dziura, ale nie ma już, nie ma już tej drewnianej beleczki. Idąc dalej, dochodzimy do korytarza, kolejne pomieszczenie.
One się tu połączą. O, tu jest koniec.
A, czyli tu jest koniec.
Zawalisko. Trzeba też do końca zobaczyć, czy to gdzieś na podwórko nas nie wyprowadzi.
E, tu nie ma chyba wyjścia innego. Ale no muszę przyznać, że fajne. Bardzo ciekawy obiekt.
Inny niż wszystkie, bo zobacz, skała.
Tak, skała zabudowana, ale tu tak jakby się kończyło.
Skała zabudowana cegłą. No ale kończyła może właśnie tak samo jak tam niby się kończy. A jak jest jakieś małe...
Kurczę, jest do góry.
No, właśnie.
I to spory kawał do góry jest, ale to wygląda jak zawał.
Bo my wchodzimy u podnóża góry, żeśmy weszli, nie?
Tu jest jeszcze kawałek. Czyżby kolejny korytarz? Tak, niżej jeszcze korytarz jest.
Mhm.
Jeszcze jeden, natomiast tutaj, tu chyba przejścia dalej nie będzie, ale mimo wszystko wejdziemy, zobaczymy.
No to za...
Nie, to jest pozawałowe.
A tam dalej, patrz w dół.
Tak patrzę, tutaj nie ma, chociaż tu jest jak gdyby możliwość wejścia, tam jest pod skałą. Tu też ktoś dokopywał, próbował. Nie, tu jest chyba zawalisko. Tu, tu jest zawał. Nie wiem, czy jest coś dalej, ale prawdopodobnie w tym miejscu właśnie jest, jest zawał. Myślałem, że słychać tam coś. Ale fajne, bardzo fajne. Bardzo ciekawe to jest. Pewnie stara sztolnia, stara kopalnia. Patrz, tu jest kamień. Duży kamień. Kawałki możemy znaleźć w różnych miejscach.
No tu jest jeszcze gdzieś zejście. No jest tam jakiś korytarz. Chcesz zerknąć?
Przytrzymasz mi ten plecak w razie, nie?
Pewnie.
No dobra. Co tam pisze?
Oczywiście, dobra. To czy tam w ogóle warto wchodzić?
Zobaczymy, że jest woda, to... To jest, wiesz co, tak duże pomieszczenie.
A, tylko?
Tylko ktoś tu fajnie sobie ogniseczko.
Tutaj? No ciekawe. Opa.
Spróchniałe deski, jest korytarz.
Wy już widzicie, o ja nie. Jaki jest korytarz?
Tak.
To czekaj, to wezmę twoją torbę. Opa. Plecak. O, jakby wziąć tak. To ja sobie zejdę. Na spokojnie. Pyk.
Jeżeli dojdziemy do tego miejsca, gdzie tam nie mogliśmy przejść?
Krzyżyk, ale jesteśmy dokładnie poziom niżej. To jest, to jest bardzo ciekawe. Tutaj odwierty ktoś próbował.
Jakaś kapliczka. Zobacz, krzyżyk jest.
Tak.
Znicz, krzyżyk.
Ale to często tak jest, że ludzie gdzie mogli robili. Kurczę. Ciekawe, bo tu jest kolejne.
Butelki potoczone, ktoś tu sobie zwiedzał.
A ktoś sobie tutaj imprezki pewnie robił. Brudasy jednym słowem. I tu mamy kolejne.
O, to jest to miejsce, co nam się zawaliło, wiesz? Co nie mogliśmy przejść. I to jest koniec już.
Prawdopodobnie, no.
Tu też zobacz, ktoś coś kombinował, bo sobie cegiełki naznosili.
Oho. Może ktoś tutaj...
Pustaki. Może ktoś tu sobie mieszkał po prostu przez jakiś czas.
Tak. Chociaż mieszkanie w takich warunkach nie jest zbyt fajne. Ale to jest przodek.
Słuchaj.
Ewidentnie, choć fachowcem nie jestem. Patrz, jak fajnie skały poukładane. No, dobre, dobre.
Dobra dziura.
Dobra jest. Tu już chyba nie jest tak stała skała, tak mocna jak tam.
Lubię dobre dziury.
Ale ciekawie.
A to co to jest? Bateria stara, R dwadzieścia.
Ogniwo jakieś, no. Ale to jest chyba bardzo stara. Ona jest w metalowej w obudowie.
Zardzewiała.
Kurde, no nie porobię tu zdjęć, ale trudno jeszcze. Właśnie to jest kolejny powód, żeby tu wrócić. Żeby była jeszcze kolejna okazja. O, kask ratuje głowę. Jak zwykle moja łysa głowa ma problemy. Jest obtłuczona przeze mnie doszczętnie. No. Idziemy sobie. Wracamy sobie dalej. <laughs> Jak można było wracać bliżej.
O, jest trochę zawałów. Nie jest to, myślę, w stu procentach bezpieczne. Natomiast nie jest to też obiekt, który jest jakimś tam zagrożeniem. Szczególnie, że tu mamy te obudowy. I zaraz będziemy jeszcze odchodzić w boczne korytarze. Ciekawe. Ha, czyli to jest główny korytarz. Myśmy tędy przyszli, czyli idziemy sobie tutaj jeszcze w boczek i zobaczcie, skończyły się cegły. A, tu jest tylko przodek. Tu się kończy, e, kończy się, a to jest w ogóle bardzo ciekawe. To jest sto procent przodek, ze względu na to, że to są, to jest jedna z blach, które służyły do odstrzału. Takie blachy były układane na ziemi, robiony odstrzał ściany i na tych blachach łatwiej było wyciągnąć urobek, który się pojawił po, po odstrzale, po wyciągnięciu. To jest oryginalna blacha. Ciekawostka. I to jest początek jeszcze chyba nie powiercony nawet za bardzo, bo nie widać dziur odstrzałowych. Tam może jedna. Tu natomiast od góry przejście pod jakimś kamieniem. Kamolec i łączenie. No, no, no. Ciekawe, i tu też widać łączenie skał. Fajnie jest chodzić po takich miejscach. One powodują, że ciekawość się... O, to jest drugi, druga blacha. One powodują, że ciekawość się budzi coraz mocniej. Kurczę, no szkoda, że nie zrobię zdjęć, ale dobrze, zrobię to następnym razem w takim razie.
Czemu nie zrobić zdjęcia?
Bo chciałbym, żeby ten film był od początku do końca kręcony e, na jednym ujęciu. Niech to będzie typowo eksploracyjny film. Pojawia się trochę, pojawia się trochę wody i ona idzie z tamtej strony korytarza.
Depeche Mode. Depeche Mode. Druga pieczara. P.
Płynie, no bo to jest upadowa chyba. Takie mam wrażenie, bo mam wrażenie, że korytarz idzie do góry, a tutaj zrobimy pewnie... A nie, też jest przodek. Kończy się...
Jeszcze nie wiemy, dopóki nie dojdziemy, bo to zakręt auta, to wiesz.
Tak wygląda sufit, nazwijmy to. Zabezpieczony. Tu też się coś zawalało. Idziemy tym korytarzem.
Tak, koniec.
I tu jest koniec. No ale co nie zmienia faktu, że tutaj najprawdopodobniej dwa poziomy jednak były. Tu też jest typowy przodek. Też nie widać miejsc, żeby był odstrzeliwany, ale tu też jest zawał. Być może w związku z tym, że te zawały pojawiały się w czasie robienia tych korytarzy, ktoś rezygnował po prostu z ciągu dalszego. Jest obudowa, kawałek drewnianej obudowy. I tu już są właśnie te e, porobione, porobione z pustaków, a tu z cegieł przejścia. Fajny, bardzo ładny obiekt.
Powiem szczerze, jestem zaskoczony. Liczyłem na to, że będzie fajny. No nie, no jest na spągu zdecydowanie.
Zobacz, jakieś te
To są, to są stalowe?
stalowe podkłady jakieś. Tak.
I to są chyba podkłady właśnie, tylko że nie drewniane, a stalowe, do e, wózków, do kolejki. No moim zdaniem na spągu tutaj są przyszykowane miejsca i to tak samo, proszę. Tak jakby tutaj była kolejka wprowadzona, czyli no był to na pewno
Zobacz, czemu to jest tak ładnie usufitowane, nie? Czemu to jest odgrodzone od, od, od skały tutaj?
tak. E, no to jest rodzaj obudowy.
Tu jest żelbet zbrojony.
W momencie, kiedy stwierdzili, że zrobią tutaj bunkier, to prawdopodobnie to po prostu w ten sposób wzmacniali, bo tu jest jeszcze jeden korytarz i w tym korytarzu to też jest korytarz jak gdyby wykończony i żelbetowy. Ale wydaje mi się, że tu jest ściana i ktoś sprawdzał, co jest poza tą ścianą.
A, bo wywalone są cegły.
Ale tutaj jest, jest końcówka i to jest korytarz.
Ktoś kuł.
To jest coś w rodzaju śluzy takiej. Prawdopodobnie w razie wybuchu to też miało spowodować jakieś zmniejszenie siły rażenia. I tu też jest korytarz zakończony. Ktoś też się przekuł, chciał zobaczyć, ale tam dalej nic, nic nie ma. Ciekawe, ciekawe, bo tu jest bardzo, ups, tu jest bardzo fajnie zrobione, zrobiony sufit i no ten bunkier, e, ta sztolnia, bo sztolnią to chyba możemy nazwać, jest bardzo atrakcyjny i bardzo ciekawy i on może bardzo długo jeszcze służyć.
Zwiedzowo.
No pewnie chodzi tu dosyć sporo ludzi, bo to ewidentnie widać. Powiem wam, że
No ale to zobacz, robota się skończyła, nie?
no robili, robili i nie dorobili w pewnym momencie. A tu są e, szpilki. To jest mocowane na, to było mocowane, tym były mocowane e, obudowy górnicze, drewniane. Jedna taka szpilka została. Mam nadzieję, że nikt jej nie zabierze stąd, bo byłaby totalna lipa. Pamiętajcie, urbex e, to nie kradzież. W wypadku urbexu po prostu wchodzimy, zostawiamy ślady stóp, zabieramy wspomnienia, nic więcej. No i wygląda na to, że to było odstrzelone. Tutaj jest raczej zawał. Ale tutaj chyba ktoś to próbował odstrzelić albo zasypać przynajmniej. No bo to wejście jest takie sobie.
A może właśnie do pewnego momentu było budowane, a potem, żeby była jakaś, wiesz, możliwość zawalenia tego, nie?
No tak, no. Najprawdopodobniej tak było. Dobra, to teraz tak. Wygaszę tą latarkę i włazimy do góry.
Hmm, możesz przytrzymać momencik? Ja się tylko z latarką wbiję i założę rękawice, żeby się nie uwalić tak do końca. Mam nadzieję, że...
Czy to jest wpisane?
No jest, jest oczywiście.
Uwalenie się jest wpisane w, ten, w tę robotę.
Natomiast dlaczego by nie zrobić tak, żeby tego...
Zminimalizować koszty.
<laughs> O, właśnie. Bo to później pranie tego jest naprawdę upierdliwe. A ze względu na to... O, Michał coś znalazł. Buteleczka jakaś. Co to za butelka?
No, po jakichś medykamentach.
A ma jakiś korek plastikowy?
No.
To jak plastikowy, to pewnie niezbyt stara. Chociaż, co tam jest napisane? Polfa.
Ktoś tutaj spożywał środki odurzające.
<laughs> O, i teraz będzie ciężko tutaj wyjść.
Dlaczego? Tak jak się weszło, tak się wyjdzie. Czyli najlepiej to się
Ach, znaczy nie, nie, no wyjść tak, tylko pozostaje pytanie, w jaki sposób to zrobić. Wygląda na to, że jednak trzeba to zrobić dupą.
przepnij sobie wszystko. Na brzuch sobie klepiąć i...
Opa. No i po prostu się wyczołgiwać. Na szczęście bluza jest przygotowana do czegoś takiego.
A na, a na, a na tego nie da się na krokodylka? Eee, to ma.
Okej.
Na krokodylka pójdzie.
Okay. Już jestem tutaj. Teraz kwestia jest wyskoczyć stąd, czy jak wyjść. Bo trzeba będzie tu po prostu nogą. Jedna noga, sto noga. Chyba będziesz musiał mi pomóc.
Moment.
W sensie przytrzymania.
No ja to wziąłem na tak zwanego krokodylka.
Uwaga na głowę.
A tu to już jest betonowe, to się roz...
Wiesz co, ja to zrobię inaczej. Przejdę przodem.
Ty sobie zrób po swojemu.
Po prostu wyjdę.
Tak, tą nogę wystaw, tak jak wchodziliśmy, tylko odwrotnie.
Nie, nie, nie. Ja sobie to zrobię tak. I tu w tym momencie wyjdę głową. O.
No nie wiem.
Cyk. Udało się.
No to znowu możesz nagrywać.
A. To aparat. Bardzo fajny obiekt. Powiem wam, naprawdę, naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
Nagrywać.
Michał, Michał wychodzi.
Wyjście smoka.
Poszło. No, to jesteśmy na zewnątrz. Bardzo pozytywny obiekt. Spodziewałem się, że będzie fajny, natomiast nie spodziewałem się, że będzie tak fajny. Także.
Patrz, mam tam jeszcze jakieś fajne rzeczy.
A to są postumenty pod coś, albo kanały wentylacyjne, tam na dole.
No, drodzy moi, to całą eksplorację sobie zrobiliśmy jednym ciągiem, bez żadnego cięcia. Ci, którzy nigdy nie eksplorowali, mogą w ten sposób zobaczyć, jak wygląda wejście, eksploracja. No i przede wszystkim jakby kminienie poszczególnych elementów w czasie takiego wyjścia. No bo często jest tak, że wchodzimy do obiektów, które nie są zupełnie opisane. Ten być może jest, ale nie zmienia to faktu, że no przeszliśmy się kawałek z wami. Także to było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem. Pa!